No to zaczynamy naszą przygodę z Wiedźminem. Na laptopie niestety by nie poszedł, to jest za słaba karta graficzna. Niestety laptop jest niewymienny, czy grafika w laptopie jest niewymienna, więc postanowiłem odkopać blaszaka, którego używałem do obsługi sprzętu elektronicznego. No on miał wcześniej Pentiuma na płycie pod procesora Ivy Bridge'a, więc przy okazji na Allegro upolowałem Ivy Bridge'a Core 5 3570T, czyli 4 rdzenie i dość niskie TDP 45 W w dość niskiej cenie, znacznie niższe niż gdybym chciał wymieniać wszystko na coś mocniejszego albo jakiegoś sklepowego Haswella i piątkę brać. Do tego grafikę dorzuciłem, bo bez grafiki by nic nie było, czyli to jest Radeon R9 270. W miarę tani, za to pozwala odpalać dość skutecznie Wiedźmina. Taki budżetowy zestaw. Trochę już właśnie Wiedźmina zainstalowałem, pograłem, działa bez problemów. Chłodzenie, jeden wentylator był w obudowie, wrzucał powietrze do obudowy. Dokręciłem też jeden na wylot, tak jako ekstra. Temperatury nie są zbyt wysokie, system chodzi chłodno. Na wylocie z obudowy czuć, że powietrze jest trochę cieplejsze, no ale nie ma dramatu. No dobra, to przejdźmy teraz do gry.
Ty jesteś Mysław?
Słyszysz?
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
Ja idę do lasu za grubszą zwierzyną. Gdzie znalazłeś Nilfgaardczyków zabitych przez gryfa?
A, już rozumiem, wyście Wiedźmin. Ten zabójca potworów, o którym we wsi mówią.
Mhm.
Wskażę wam drogę, a jakże, ale muszę ubić te kundle, nim komu krzywdę zrobią. Pomożecie? Znaczy, jeśli nie żal wam na nich tępić srebrnych mieczy.
Czemu nie? Gryf nie ucieknie.
Nie, ale psy mogą, więc stawiajcie stopy ostrożnie.
Od dawna macie problem z tymi psami?
Odkąd zaczęła się wojna. Jak żołnierz przez wieś idzie, babę zgwałci i zadusi, chłopa zabije dla zabawy, a krowę na mięso. Ale kundla najwyżej kopnie. No to łączą się te bezdomne burki w stada. Głodne, wychudzone, całe w strupach, ale zdechnąć nie chcą.
Teraz wolno. Jedź, płotka!
Dieter.
Znasz go?
Służyliśmy razem u dziedzica, tam gdzie teraz Czarne Wojsko stoi. On był stajennym, ja nadwornym myśliwym. Ale to było zanim... To było dawno temu.
Przykro mi. Mam nadzieję, że to nie był ktoś bliski.
Nie, wcale.
To jak, pokażesz mi, gdzie znalazłeś tych Nilfgaardczyków? Wiesz coś o tym gryfie?
Niewiele, to nie zwierzyna dla mnie.
Za to ty dla gryfa jesteś w sam raz. Choćby dlatego powinieneś się nim interesować.
Ja wiem, jak cicho po lesie chodzić, także nawet gryf nie z oczy. To tu. Jeden leżał tam, pod pieńkiem, bez głowy. Drugi wisiał na gałęzi, a flaki mu zwisały aż do... Uważajcie na siebie.
Poradzę sobie. To nie pierwszy gryf, z którym mam do czynienia i nie ostatni.
Oby tak było. Bywajcie.
Nilfgaardczycy coś tu świętowali, ale gryf im przerwał. Ziemia aż ciemna od zakrzepłej krwi. Te ślady są starsze i głębsze. Ciężko zbrojni, pewnie Nilfgaardczycy. Gniazdo gryfa, czy raczej to, co z niego zostało. Ciało sprzed paru tygodni. Jeszcze żył, kiedy gryf go tu przyniósł. I długo umierał. Kości, krowie, psie, ludzkie, resztki z kilku miesięcy. Samica, larwy w ranach zdążyły się wykluć, czyli jest martwa co najmniej od tygodnia. A drugi gryf musi być samcem. Głębokie rany kłute na całym ciele, a na pazurach i dziobie ani śladów krwi. Nie broniła się, musieli ją podejść jak spała.
Krawędzie dzioba starte, siwe włosy w podszerstku. Miała 10-12 lat. Gryfy wiążą się za młodu na całe życie. Samiec musi być w podobnym wieku. Grube stosiny, gęsty przypiórek, gryf królewski. To tłumaczy, czemu samiec, którego spotkałem, był tak agresywny. Najpierw dopadł Nilfgaardczyków tu w lesie, potem zaczął grasować po całej okolicy. Spalone, a mógł zrobić tylko człowiek. Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.